Top pięć najdroższych prezentów od gwiazd. pięć. Angelina Jolie i Brad Pitt. W dwa tysiące dziesiątym Jolie kupiła Pittowi zabytkowy wodnosamolot Spitfire wart około dwa miliony dolarów. To jeden z najbardziej luksusowych i niecodziennych prezentów w Hollywood. cztery. Beyoncé i Jay-Z. Na czterdzieste urodziny męża Beyoncé podarowała mu samochód Bugatti Veyron warty dwa miliony dolarów. To auto stało się symbolem ich luksusowego stylu życia. trzy. Katy Perry i Russell Brand. W dwa tysiące dziesiątym Perry kupiła swojemu mężowi miejsce w statku Virgin Galactic warte około dwieście tysięcy dolarów. To niezwykły prezent dla fanów kosmosu. dwa. Tom Cruise i Katie Holmes. Cruise podarował Holmes prywatny jet Gulfstream wart około dwudziestu milionów dolarów. Samolot był jednym z najbardziej ekstrawaganckich prezentów w Hollywood. jeden. Jay-Z i Beyoncé. Raper kupił swojej żonie prywatną wyspę na Bahamach wartą około dwudziestu milionów dolarów. To prawdziwy raj na ziemi, który stał się ich wspólnym luksusowym azylem.